Na rozmowie rekrutacyjnej na stanowisko handlowca miałem ostatnio młodego człowieka, lat 23, po jakimś technikum. Pracował wcześniej jako kurier, a potem przez rok jako kelner. Przysłał CV na szablonie z internetu, gdzie po prawej stronie kandydat wycenia swoje kompetencje. W pracy handlowca, co oczywiste, bardzo ważne są zdolności negocjacyjne. A ten akurat kandydat w tej kategorii przyznał sobie 5 gwiazdek na 5 możliwych. Myślę, wow, geniusz negocjacji. I pytam, gdzie zdążył nabyć takie doświadczenie i jakież to kontrakty negocjował. Mówię, wie pan, ja w negocjacjach robię 27 lat, ale nie wiem, czy przyznałbym sobie 5 gwiazdek. A on na to, że nigdy nic nie negocjował, ale czuje, że ma taki potencjał. On to po prostu wie i już. Wiara w siebie to bardzo ważna rzecz. Ale kochani, błagam, więcej pokory.